Witam ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Tobie pokazać, jak skonfigurować V LANy na routerze FortiGate dwieście F, a cały cykl filmów będzie poświęcony temu, jak skonfigurować wszystkie switche, tak aby końcówki, czyli komputery pracujące w najdalszym punkcie mojej sieci, mogły być odseparowane od siebie, czyli jeden komputer z księgowości ma własną podsieć, drugi komputer z marketingu ma własną podsieć i aby to wszystko móc zrealizować, musisz przepuścić informację do ostatniego switcha, jakie V LANy skonfigurowane są na routerze. I to realizowane jest za pomocą łączy trunk. I dlaczego nagrywam ten film? Dlatego, że każdy z tych producentów tego sprzętu zupełnie inaczej zaimplementował standard V LANów. Jak wygląda moja sieć? Mamy tutaj takie perełki jak FortiGate dwieście F, o którym przed chwilą mówiłem. Mamy Dell Force dziesięć, to jest taki switch agregujący, przez który przepływa główny ruch z całej firmy. I to jest switch, który konfiguruje się wyłącznie z wiersza poleceń. Bardzo mało treści jest na temat tego switcha w internecie, więc myślę, że ten odcinek będzie się podobał. Następnie przyjdzie czas na urządzenia firmy Mikrotik, czyli też ciekawy materiał. Tutaj mamy U P S a, mamy Cisco Catalyst, mamy Della N piętnaście czterdzieści osiem, mamy Netgear, tutaj mamy Power Connect, tutaj mamy Cisco S G dwieście dwadzieścia, też ciekawy przypadek. Dalej Netgeary w różnych konfiguracjach, Mikrotik ponownie. Więc środowisko niehomogeniczne, aby to skonfigurować tak, aby z punktu głównego dystrybucyjnego móc skonfigurować w hali najdalej położonej V LANy. Niezbędne jest, aby przekazać informację o tym, co jest na routerze, do samego końca i to właśnie robi się za pomocą łączy trunk. Aby odcinki nie były zbyt długie, każdy z nich będzie poświęcony jednemu z urządzeń. Po skonfigurowaniu takiego urządzenia i nagraniu filmu będę go włączał, aby na schemacie był już oznaczony jako skonfigurowany. I będę konfigurował te łącza trunk, tak aby informacja o V LANach z routera dotarła na sam koniec sieci. Finalnie podłączenie jednego z komputerów przy skonfigurowanym gniazdku, że jest na przykład w V LANie setnym, powinno poskutkować tym, że komputer pobierze z danego serwera D H C P przydzielonego do danego V LANu adres i będzie miał dostęp do sieci internet. Zatem nie ma co przedłużać, idę do interfejsu FortiGate'a i rozpoczynam konfigurację zarówno interfejsu V LAN, jak i serwera D H C P.
FortiGate dwieście F, grupa Network. Szukasz interfejsów. Domyślam się, że jeśli jesteś administratorem takiego urządzenia, to pewnie nie będzie to dla Ciebie nic nowego, ale pokażę. Mam już kilka V LANów założonych, utworzę nowy. I teraz idąc po kolei. Nazwa taka dla administratora V LAN osiemdziesiąt. Aliasu nie będę tworzył. Na interfejsie w moim przypadku jest to łącze LAN. To jest identyfikator, który będzie przekazywany do ostatniego urządzenia. Nazwa zostaje na FortiGate dla Ciebie jako administratora, a identyfikator osiemdziesiąt za pomocą protokołu będzie przesyłany dalej aż do samego końca mojej sieci. Rola tego interfejsu jest rolą LAN wewnętrzną. W tym momencie skonfiguruję adres I P sto siedemdziesiąt dwa szesnaście osiemnaście. Przyjąłem, że ta ósemka w moim przypadku będzie oznaczała V LAN osiemdziesiąt, jedynka, czyli adres tej bramy, czyli tego FortiGate'a i sieć dwudziestoczterobitowa, czyli taka maska pod sieci, mamy dwudziestoczterobitową sieć. Dalej zezwalam na pingowanie bramy, czyli komputer, który otrzyma adres z serwera D H C P, będzie mógł wykonać za pomocą protokołu I C M P test, czy brama odpowie na, na komendę ping. To jest jedyna rzecz, na którą zezwolę. Idąc dalej, serwer D H C P, mamy sugestie adresów, które będą dzierżawione dla komputerów. Wszystko się zgadza, dwudziestoczterobitowa sieć. Tyle komputerów będzie można zaadresować i zmniejszę tylko czas do trzy tysiące sześćset sekund. To w trakcie konfiguracji mojej sieci, później to zwiększę do ośmiu godzin i opiszę takim komentarzem jak księgowość. Sieć jest załączona, naciskam OK i mogę rozwinąć. W tym momencie mam V LAN osiemdziesiąt, sieć dwudziestoczterobitowa, żaden adres jeszcze nie został przydzielony, wszystko się zgadza. Wszystko będzie na tych dwóch interfejsach, które tutaj są. W moim przypadku są to światłowody, które idą dalej na LAN. I można powiedzieć, że to wszystko w tym odcinku. Reasumując, pierwsze urządzenie zostało skonfigurowane. W kolejnym odcinku pokażę, jak skonfigurować Dell Force dziesięć, czyli taki switch, który ma tylko i wyłącznie wkładki S F P. Jest to switch o dużej przepustowości, konfigurowany wyłącznie z wiersza poleceń. To w następnym odcinku, a w tym to już wszystko. Dziękuję Ci za poświęcony czas i do zobaczenia następnym razem.